Stadium.
Proszę Państwa, jesteśmy w Atlancie, a dokładniej na Mercedes-Benz Stadium.
Visitors, Toronto F C, your Atlanta United.
Jak pokażą się obie ekipy, w jakiej dyspozycji są, już niebawem się przekonamy. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Atlanta United zmierzy się z Toronto F C.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego jeden cztery cztery dwa.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwiobieg drużyny.
Thank you, Mercedes-Benz Stadium. Enjoy the game.
Rusza więc pierwsza połowa. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Sosa. Podanie do Almady. Publiczność domaga się strzału. Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. No i po ataku zagrożenie minęło. Almada
Attention, Matt Pryor. Your wallet was found on the concourse. Please identify and claim your belongings to guest relations.
zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Almada! Ależ teraz interwencja bramkarza!
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Ależ było groźnie! Ta interwencja była kluczowa. Lennon jest coraz bliżej pola karnego. Co teraz? Słyszy presję trybun. Ależ okazja na gola! Ależ uderzenie! Minimalnie niecelne, ale brawa za decyzję. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Ze skrzydła w szesnastkę. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Na jedenasty metr z rogu. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone. Ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować.
Spod chorągiewki centruje teraz mocno Insigne. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Sosa. Powoli można już zacząć oceniać postawę drużyny gospodarzy. Wygrywają przed własną publicznością i mają naprawdę sporą szansę, by zakończyć pierwszą część na prowadzeniu.
Dla takiej drużyny jednobramkowa przewaga przy szczelnej obronie może wystarczyć do wygranej, ale na pewno nie daje gwarancji. Myślę, że po przerwie zobaczymy jeszcze kolejne sytuacje i nieco więcej bramek. Czy pójdzie to w stronę remisu, czy wyraźnej wygranej, trudno przewidzieć.
Może teraz wyrównać? I mamy remis! A to oznacza, że mecz zrobi się jeszcze ciekawszy, choć przecież i tak już było nieźle.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Goal, Toronto F C.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
No to zaczęło się. Podanie do Almady. Publiczność domaga się strzału. Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Almada! Co teraz? Słyszy presję trybun. Ależ okazja na gola!
Na jedenasty metr z rogu. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone. Ale jakim... Może teraz wyrównać? I mamy remis! A to oznacza, że mecz zrobi się jeszcze ciekawszy. Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. No, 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 ale trik! Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać? Teraz piłka posłana na dalszy słupek. Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
Strzela teraz! Gol, drodzy Państwo! Piłka w siatce! Miło się ogląda takie trafienia. Niesie ich teraz adrenalina, bo futbol to przecież emocje.
Zobaczmy, to nie była łatwa piłka, ale udało się obrócić i zręcznie trafić do bramki.
Toronto F C goal, number nine, C J Sapong.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Jakumakis. Sosa. Lennon.
Almada. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Dobrze zablokowany strzał. Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się naprawdę groźnie. Giakoumakis! Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska.
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
I ruszamy. Remisowy rezultat dwa do dwóch. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Sosa. Almada. Thiago Almada. Uwaga, robi się groźnie. Jeśli teraz strzelą, to może być gol na wagę wygranej. Sędzia wskazuje na jedenastkę. No i nie ma co się dziwić po takim wejściu. Jest więc szansa na objęcie prowadzenia i to w samej końcówce. Ależ emocje nam się tu zrobiły. Ale jedenastka to nie wszystko, bo za to zagranie mamy jeszcze żółtą kartkę.
Substitution for Atlanta United.
No tak, podwójna kara można rzec, ale wlepiana tylko w określonych sytuacjach, a to jest jedna z nich.
Entering the match, number eighteen, Derek Etienne.
Jeśli to wykorzystają, odzyskają prowadzenie. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Przy tym rzucie karnym mogło być różnie, bo intuicja bramkarska była słuszna i naprawdę niewiele brakowało, by odbić ten strzał. Ostatecznie jednak piłka dość pechowo prześlizgnęła się niżej.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Bernardeschi.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Dobrze teraz w obronie. Mogło coś z tego być. Bernardeschi w posiadaniu piłki. Piłka u Bernardeschiego. Da im teraz remis. Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Wydawało się, że już nic nie ugrają, a jednak mamy wyrównanie w doliczonym czasie gry. Pytanie, czy pokuszą się jeszcze o zwycięskie trafienie.
Toronto F C goal.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry.
Number twenty-one, Jonathan Osorio.
Podanie do Almady. Publiczność domaga się strzału. Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. Na jedenasty metr z rogu. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone. Ale jakim... Może teraz wyrównać? I mamy remis! A to oznacza, że mecz zrobi się jeszcze ciekawszy. Choć przecież i tak już było... Teraz piłka posłana na dalszy słupek. Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gra.
Strzela teraz! Gol, drodzy Państwo! Piłka w siatce! Miło się ogląda takie trafienia. Niesie ich... Te... Giakoumakis! Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę...
Jeśli to wykorzystają, odzyskają prowadzenie. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka. Bernardeschi w posiadaniu piłki. Piłka u Bernardeschiego. Da im teraz remis! Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi.